Cześć, witajcie na kanale Piłka dla wszystkich, na którym podpowiadamy Wam, jak podnosić swoje piłkarskie umiejętności. W dzisiejszym odcinku jako ekspert towarzyszy nam Kuba Wojtkowiak, czyli trener Mobilnej Akademii Młodych Orłów.
Cześć!
Dzisiaj czeka nas sporo ćwiczeń. Jako że prowadzący zgłosił kontuzję, to musi liczyć na wsparcie młodych i zdolnych piłkarzy Akademii Warty Poznań, czyli Dawida Luiza, Aleksa oraz Marco Reusa, czyli Maxa. Kuba nauczy nas dzisiaj zaskakiwać bramkarzy uderzeniem knuckleball, czyli tak zwanym spadającym liściem. I od razu pytanie, Kuba, do Ciebie, jak trudno jest się nauczyć tego uderzenia?
Z pewnością jest to trudny element, trudna technika do opanowania, ale ilość powtórzeń spowoduje to, że nauczymy się tego i dzisiaj mam nadzieję, że chłopcy z Akademii Warty Poznań będą po naszym odcinku potrafili już uderzać knuckleballem.
A jak często trzeba ćwiczyć ten element, żeby dojść do takiej perfekcji jak chociażby Cristiano Ronaldo? Muszę ćwiczyć codziennie, raz w tygodniu. Jaka jest ta częstotliwość?
Żeby nauczyć, to na pewno dłużej, później doskonalić, to myślę, że raz, dwa razy w tygodniu warto sobie przypomnieć kilkadziesiąt powtórzeń, czyli na przykład półtorej godziny w tygodniu poświęcić na to, z pewnością spowoduje, że dojdziemy do perfekcji.
Zwykle knuckleball kojarzy nam się z rzutami wolnymi, ale historia zna przypadki chociażby Frediego Guarina, wtedy jeszcze z FC Porto, czy Clarence'a Seedorfa w barwach Realu, którzy potrafili zaskoczyć bramkarzy uderzeniem stoczonej piłki. Czy trudniej, łatwiej jest uderzyć z rzutu wolnego?
Trudniej jest uderzyć z piłki po prowadzeniu stoczącej się, no bo mamy presję przeciwnika, czasu, piłka się toczy i trudniej ją trafić w odpowiedni sposób. Natomiast uderzenie z piłki stojącej powoduje to, że mamy dużo czasu na przygotowanie się, na nabieg i na precyzyjne uderzenie piłki w odpowiedni sposób z ustawieniem ciała.
I po jakim czasie zacznę strzelać jak Cristiano? Po roku, po dwóch, czy na koniec kariery?
No, to zależy od Ciebie, ile czasu na to poświęcisz. Myślę, że jak się nauczysz tego i później będziesz doskonalił i systematycznie powtarzał tą technikę, to będziesz strzelał dużo goli i myślę, że nieraz zostaniesz królem strzelców.
Kuba, ja jako młody chłopak niejednokrotnie próbowałem uderzyć tak, żeby ta piłka spadła tuż przed bramkarzem. No, nie udało mi się ani razu, a moje próby zwykle kończyły się na tym, że szukałem wentylu na piłce. Czy coś w tym jest?
Rzeczywiście możemy w ten sposób sobie ułatwić precyzję uderzenia piłki, gdy wybierzemy sobie jakiś punkt na piłce, czy to będzie jakiś znaczek, czy będzie to łatka, wtedy łatwiej nam precyzyjnie uderzyć piłkę w dany punkt troszeczkę poniżej linii środka.
No dobrze, jak już znaleźliśmy ten punkt, to co dalej? Stawiamy piłkę,
Tak, stawiamy piłkę, odmierzamy kroki, czy to będzie 5, 7 czy 8, to już zależy od nas. Natomiast bardzo ważny jest ten nabieg. Zaczynamy powoli nabiegać i im bliżej jesteśmy piłki, tym przyspieszamy i ostatni krok to jest dynamiczne przyspieszenie i pochylenie swojego ciała do przodu.
Myślę, że najlepiej nam to będzie zobaczyć na przykładach. Chłopaki, gotowi?
Tak.
No to strzelamy.
Strzelamy. Słuchajcie, znacie już teorię, teraz przejdziemy do praktyki, czyli do uderzeń piłki. Obieramy ten punkt, odmierzamy kilka kroków, 5, 7 kroków i pamiętajcie o odpowiednim nabiegu, czyli zaczynam powoli, im bliżej piłki przyspieszam i uderzam piłkę stopą usztywnioną, palce w dół, pięta do góry i w ostatnim momencie uderzenia dynamicznie pochylam swój tułów do przodu. To nada takiej rotacji, że ta piłka będzie spadać pod poprzeczkę. Staramy się, żeby ona opadła tuż pod poprzeczką. Przyspiesz, pochyl się. Ok, jesteśmy coraz bliżej. Jeśli ty jesteś prawonożny, o, nie całą stopą nakrywasz, tylko czubkiem, ok? No, przez młodzika by przeszło nad murem.
A jakiś dodatkowy ruch stopą się robi, czy ona pozostaje sztywna? Jak jest z tą stopą?
Jeśli chodzi o stopę, to on po uderzeniu przeciąga, idzie za piłką. Staramy się jeszcze dodatkowo, jak już wiemy, że jest nabieg, środek piłki, przyspieszenie, sztywno stopa, to kolejny element to jest dynamiczne pochylenie się, nie? Które właśnie spowoduje, że ta piłka opadnie. Okej, no tak, prawie jeszcze biegniesz wyprostowany, luźno i w ostatnim momencie
No właśnie, to pochylenie się jest, jak już stawiam tę nogę.
pochylenie jest w momencie, gdy stawiam jednocześnie, to znaczy gdy już jest postawiona i gdy już biorę wymach. W ostatnim momencie, gdy stawiasz nogę postawną, pochylasz się bardzo szybko, dynamicznie, ok? Pochylasz się i trafiasz piłkę nieco pod spód, ok? Nieco pod spód. Spróbuj. Ok.
Okej, jest pod poprzeczkę.
Teraz czas na odrobinę rozrywki. Przygotowaliśmy mały challenge. Trener Kuba jest już w bramce. Alex i Max mają po 3 strzały. No i ten, który więcej razy trafi do siatki, ten wygrywa i będzie mógł zdecydować, kto z nas, z tej ekipy, posprząta dzisiaj sprzęt. Ja też nie. Dziwne. Patrz.
Możesz skorygować swój nabieg. Jak biegniesz na wprost teraz, to piłka bardziej poleci w tą stronę. Ach.
No, jakbyś ty stał w murze i tak dostał, to fryzurka byłaby już, wiesz.
Brawo.
To ja ustaliłem, że z Aleksem posprzątamy sprzęt, bo nie chcę nikomu robić przykrości ze sztabu.
Niesamowite zachowanie, a ty masz jeszcze 5-0 średnią. Dobry z ciebie chłopak. 5-1.
Za grzeczny. Za grzeczny.
Nie, ale nie wiem, czy trener się ze mną zgodzi, bo ja tak obserwując i Aleksa, i Maxa, zauważyłem, że oni każdy z tych elementów próbowali bardzo dokładnie odwzorować, natomiast no to na pewno nie jest łatwe, żeby to wszystko połączyć. To chyba chodzi o to, żeby wypracować pewien automat i po to jest ta regularność i powtarzalność, miesiące ćwiczeń.
Te automatyzmy, po prostu sami sobie później dobierzecie jakieś szczegóły tej techniki uderzenia piłki, wcześniej nabiegu, później uderzenia piłki, żeby po prostu wypracować ten element perfekcyjnie, ale to na pewno będzie się wiązać z tym, że potrzeba po prostu na to dużej ilości powtórzeń, nie? I poświęconego pewnie czasu poza godzinami treningu i możecie doskonalić te elementy.
Dobra, to za ile lat możemy sprawdzić, czy już potraficie spadającego liścia? W Warcie Poznań w Ekstraklasie padnie taki gol? Deklarację. Za 5 lat?
Za 5 lat to dość wcześnie, no okej.
Będziesz miał ile? 17. Na dzisiaj to już wszystko, a w kolejnym odcinku widzimy się w środę o 17:00. Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć!